Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Marek, nastawimy się dzisiaj militarnie.
I pokażemy, gdzie w Poznaniu stacjonowało wojsko.
Marek, premier Francji, stary tygrys, jak go nazywano, Clemenceau, tak, mówił, że wojna to jest rzecz za poważna, żeby powierzać ją generałom.
Georges Clemenceau, <laughs> tak. Ją generałom, <laughs> tak.
Generałowie odwrotnie, robili przytyk w kierunku polityków.
Polityków.
Teraz gdybyśmy wzięli historię Polski, taką najnowszą i powstawanie niepodległości od roku tysiąc dziewięćset osiemnastego, to możemy zauważyć, że wojsko i politycy bardzo sobą współpracują. Mało tego, politycy świetnie wykorzystują.
No wojna jest kontynuacją polityki innymi środkami, według Clausewitza.
O właśnie tak, i ci politycy, na przykład w Wersalu, znakomicie wykorzystywali, nazwijmy to, ruchy wojskowe. Najpierw powstańcze, z tych powstańców zresztą potem powstawało wojsko.
Tak.
I to można tak po- powiedzieć, że było to zharmonizowane. W związku z tym, od kiedy można mówić w naszym mieście Poznaniu, że powstał garnizon, czyli miejsce stacjonowania na stałe jednostek wojskowych?
Jacku, zaskoczę cię.
No.
Od czasu Bolesława Chrobrego. No drużyna.
No,
Drużyna.
no, to, tak jest.
Zagórze, Zagórze to było po prostu garnizon. Te, te.
To był garnizon wojów Bolesława Chrobrego.
Yy, tak, tak, no to, no to, to była jego drużyna, to było jego wojsko, ale teraz tak mówiąc serio i nowożytnie.
Tak.
Właściwie o stałym garnizonie w Poznaniu można mówić od czasu Stanisława Augusta Poniatowskiego, kiedy to w latach siedemdziesiątych osiemnastego wieku stacjonowały tutaj dwa pułki, piąty Regiment Pieszy i pierwszy Królowej Jadwigi.
A nie wiadomo, gdzie one stacjonowały, prawda?
Nie, nie, gdzie, oni, gdzie one miały swoje siedziby, to nie wiadomo dzisiaj. Faktem jest, że to przenoszenie odbywało się stale, natomiast o trwałym, stałym, pewnym garnizonie tutaj w Poznaniu można mówić dopiero w tysiąc osiemset piętnastym roku.
Tak. Czyli za czasów zaborów o garnizonie pruskim, tak, tak.
Już w czasach zaboru, utrwalenie zaboru, ostateczne utrwalenie zaboru, bo pierwszy, drugi...
Po Kongresie Wiedeńskim, prawda?
Tak, po Kongresie Wiedeńskim, po Kongresie Wiedeńskim, kiedy ostatecznie utrwaliły się granice zaborów, zapadła decyzja, żeby tutaj właśnie w Poznaniu ulokować dowództwo piątego Korpusu Armijnego, obejmującego Wielkopolskę i część północnej, północną część Śląska.
Po Kongresie Wiedeńskim. Dlaczego przyjechaliśmy na Cytadelę?
A na dlatego, że tutaj był drugi etap tworzenia twierdzy, Twierdza Poznań, to był drugi etap kształtowania się stosunków wojskowych.
A, aha. Etap.
Mianowicie dowództwo piątego Korpusu Armijnego w Poznaniu znajdowało się najpierw w specjalnie zbudowanym i skonstruowanym jednopiętrowym budynku, pozornie niepozornym, na terenie dzisiejszego gmachu, starego gmachu Muzeum Narodowego przy Alejach Marcinkowskiego.
Muzeum Narodowego, tak.
Na, pod koniec dziewiętnastego wieku ten budynek już był niewystarczający. Wojsko wybudowało sobie nową siedzibę u wylotu Alei Marcinkowskiego na Placu Działowym, a ten budynek stary został wyburzony i postawiono tam Kaiser Friedrich Muzeum.
Działowym, tak. Tak.
W tysiąc osiemset dwudziestym ósmym roku zaczęła się budowa twierdzy Poznań. Rozpoczęto tę budowę właśnie od Fortu Winiary, od budowy yy, najważniejszego fortu twierdzy Poznań, tak zwanego, yy, którego część stanowił Kernwerk.
Wysiadano najpierw ludność, prawda?
Tak, wsie Bonin i Winiary zostały przeniesione w inne miejsce.
<laughs> Winiary przeniesione, tak.
Tutaj zaczęto budowę potężnego fortu, na którego dziedzińcu w tej chwili stoimy.
Właśnie.
Jeżeli byśmy, Jacku, tutaj wyburzyli, zaczęli kopać w tych wałach, które nas tu otaczają, dokopalibyśmy się do ruin koszar, które tam się znajdowały.
Tak. Tak.
To była tak zwana redita, nie reduta, redita koszarowa, pięcioboczna.
To jeszcze wy, wyraźnie widać, jak tak się dokładnie, tak, ten plac.
Tak, zarys widać. Zarys widać.
Tak.
Stoimy na placu apelowym.
Oczywiście, tak.
Stoimy na placu apelowym. Potężne koszary, bardzo grube, o specjalnej konstrukcji. Potem fort zaczął się rozrastać i objęło całe wzgórze na ob- obszar około stu hektarów.
Dowódcą tego piątego korpusu był sławny generał Grolman.
Między innymi był generał Karl von Grolman, twórca pomysłu twierdzy poznańskiej.
Między, tak, tak, między innymi, tak. Tak, ale on tylko rzucił pomysł, prawda? Potem kto inny realizował ten pomysł. On rzucił właściwie, on rzucił właściwie pomysł Napoleona, który będąc kiedyś w Poznaniu, jeżdżąc po Poznaniu, konno oczywiście, zauważył, że Poznań leży na takim strategicznym szlaku wschód-zachód.
No, major von Breze, tak.
Naj...
No i wtedy się zaczęło budowanie twierdzy.
Tak.
Ale Jacku, jeżeli twierdza, to musi być stała załoga. To już nie ma dyskusji.
Musi być, oczywiście.
I w związku z tym już wtedy utrwaliły się stałe miejsca stacjonowania poszczególnych rodzajów broni w mieście. I w twierdzy Poznań przede wszystkim artylerię ulokowano przy ulicy Magazynowej, czyli Solnej.
Soln, tak jest.
Dowództwo, jak już mówiłem, było w Alejach Marcinkowskiego, potem na placu Działowym.
Saperzy byli na Wildzie, na Wildzie, tak.
Saperzy na Wildzie. Saperzy byli na Wildzie.
Kawaleria była na Łazarzu.
Kawaleria tradycyjnie była, kawaleria była na Łazarzu, na Grunwaldzie, przy Grunwaldzkie.
Grunwaldzie, tak, Grunwald Łazarz, tak.
Tam już tradycyjnie była kawaleria, ale
Tak. Najpierw byli to husarzy pruscy, husarzy, tak, a potem, tak.
huzarzy, tak, czarni, czarni huzarzy, którzy potem przeszli do Wrzeszcza.
No i potem to, to te przyjmowali to.
Natomiast tutaj były ośrodki, były oddziały szkolne i przede wszystkim łączność.
Tak,
Cytadela, Kernwerk był ośrodkiem łączności, ponieważ z czasem zbudowano tu bardzo silną radiostację z charakterystycznymi trzema masztami, która była w stanie połączyć nawet z Paryżem.
tak. Tak, tutaj <laughs> też Była radiostacja przedwojennego poznańskiego Radia Poznań na Cytadeli.
Po przeniesieniu z, z ulicy Bukowskiej.
Z ulicy Bukowskiej właśnie tuż przed wojną, w czasie drugiej wojny światowej Niemcy wykorzystywali oczywiście tę radiostację, ale teraz należy dodać jeszcze na zakończenie fragmentu tej naszej rozmowy, że kiedy powstała niepodległa Polska, tu stacjonował też Polski Batalion Łączności.
Tak, tak. Były stadion
Tu właśnie po odzyskaniu niepodległości, tak, przyjął całą infrastrukturę, infrastrukturę zaborców.
po odzyskaniu niepodległości. Tak. Siódmy Batalion Łączności. To był siódmy Batalion Radiotelegraficzny nawet, tak to określano.
Tak, tak, właśnie. I to właśnie
Myśmy po prostu wskakiwali w koszary niemieckie, ale o tym jeszcze powiemy.
w koszary.
Tak.
Poznański Golęcin, młodsza historia wojska w Poznaniu, prawda?
Tak, tak, tak.
No nie czołg, który w tle tutaj widać, bo to tak, to jest druga wojna, najm- najmłodsza historia, ale koszary, które na Golęcinę powstały, powstały tuż przed pierwszą wojną.
To jest druga wojna światowa, tak. Inne czasy, inne czasy. Tak, tak. Tak, bo to było to związane z tendencją, jaka występowała w armii niemieckiej, w ogóle państwie niemieckim na początku dwudziestego wieku. Wiadomo, że zbliżał się konflikt światowy, wiadomo, że sytuacja polityczna się zaostrzyła. W związku z tym po tysiąc dziewięćset dziesiątym roku Niemcy przystępowali do przesuwania niektórych pułków, oddziałów bliżej granicy z Rosją i zaczęło się wówczas budowanie kompleksów koszarowych na terenie całej Wielkopolski, w których lokowano kolejne pułki, kolejne oddziały. Tak
Należy powiedzieć, że to były takie specjalistyczne koszary.
to były koszary już nowoczesne na tamte, na tamte lata.
Tak.
To były naprawdę bardzo nowoczesne koszary, zbudowane z wszystkimi dodatkami, potrzebnymi elementami. Przy czym przykładowo chociażby, no, były takie koszary batalionowe zbudowane w Ostrowie Wielkopolskim, w Śremie chociażby. Także nie, w Jarocinie też, w Jarocinie to tam był batalion zapasowy.
W Jarocinie, w Jarocinie, jak już wymieniamy, tak.
I zbudowano też największy kompleks koszarowy w tym czasie na Golęcinie. Tu, gdzie w tej chwili stoimy, były to wielkie koszary przeznaczone dla piątego Pułku Artylerii Ciężkiej.
Czyli ja właśnie o tej specjalności mówiłem, koszary przystosowane.
Tak, wyspecjalizowane w sensie broni, w sensie broni, jaka tu stacjonowała.
Tak, tak. Wojna się kończy, wprowadzają się polskie jednostki wojskowe.
I tutaj mamy siódmy Pułk Artylerii Ciężkiej, mamy dywizjon art...
Tak. I czternasty Dywizjon Artylerii Konnej. Nie, siódmy dak, siódmy dak.
Yy, siódmy D A K, siódmy D A K, siódmy, no bo siódmy, tak jak był numer okręgu korpusu.
Siód... Tak, tak,
Siódmy D A K, siódmy dywizjon Artylerii Przeciwlotniczej, siódmy Pułk Artylerii Ciężkiej.
tak.
Tutaj te formacje stacjonowały.
Yy, Powiem, że ten siódmy dak był bardzo popularny, był taką w popularności wojskowej w Poznaniu konkurencją dla piętnastego Pułku Ułanów, bo miał orkiestrę także, wiesz?
Ułanów. No miał dobrą orkiestrę, ale byli jednak w tle ułanów.
<laughs> No, no byli tak, tak.
Dzieci Poznania, piętnasta stacja, to był jednak pułk.
Tak, to by w każdym bądź razie Te koszary zostały przez Wojsko Polskie przyjęte, tak jak cała infrastruktura o tym, tak, stacjonowało i za polskich czasów.
Co stacjonowało za czasów niemieckich, to stacjonowało i za polskich.
Narożnik ulicy Szylinga i Grunwaldzkiej, koszary jednostki, która odegrała dużą rolę w okresie Powstania Wielkopolskiego.
Tak. Tak.
Można tak powiedzieć?
Można. To był słynny szósty pułk grenaderów imienia Kleista von Nollendorfa, pułku, który został, można powiedzieć, zainstalowany jakby w Poznaniu w latach osiemdziesiątych dziewiętnastego wieku.
Tak.
W tym czasie zaczęto budować koszary, na tle których stoimy. Koszary bardzo charakterystyczne, piękne artystycznie wykończone. Były one stawiane etapami. Tutaj były dwa pułki, ale najważniejszy był szósty pułk grenadierów. Z tej strony mamy budynek sztabowy, poszczególne, jeden budynek to był jeden batalion. To był rzadki przypadek, że cały pułk, cały oddział stacjonował w jednym miejscu.
Duże koszary, bo pułk to tak trzy bataliony, jeszcze, jeszcze jednostki takie pomocnicze.
Trzy bataliony, tak. Tak, tak, oczywiście to był rzadki przypadek tutaj w Poznaniu, że cały pułk był w jednym miejscu.
W jednym miejscu, tak.
I jeśli chodzi o y, te koszary, to powiem ci, Jacku, jeszcze jedną rzecz, że był fenomen jeszcze do niedawna, mianowicie y, kasyno garnizonowe, kasyno pułkowe, przepraszam, kasyno pułkowe, oficerskie, które było zbudowane wzdłuż ulicy Bukowskiej, zbudowane w tysiąc dziewięćset trzecim roku, jeszcze do niedawna było czynne i spełniało swoją funkcję.
Kasyno pułkowe. Czynne, tak.
To było jedno z najstarszych kasyn, które funkcjonowało od początku w tej samej postaci do dzisiejszych czasów.
Krótko dlaczego powiedziałem, że odegrał ważną rolę w okresie Powstania Wielkopolskiego.
Właśnie. Dzień przed wybuchem Powstania Wielkopolskiego, dwudziestego szóstego grudnia tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, batalion tego pułku wrócił z frontu, zaczął się no, znowu rozkładać w swoich koszarach.
Tak?
Wieczorem tego samego dnia doszło do przyjazdu Paderewskiego.
Tak.
Następnego dnia rozpoczęła się demonstracja Niemców po południu. Demonstracja, która zaczęła się od budynku przy ulicy Zwierzynieckiej naprzeciwko zoo. Delegacja demonstrantów zjawiła się u dowódcy tego pułku z propozycją wyprowadzenia oddziału na ulicę.
Straszne rzeczy by się działy.
No, major, który dowodził tym oddziałem w tym czasie, powiedział, że do tego nie dopuści, widząc, jaki jest nastrój w mieście. Natomiast pozwolił żołnierzom dołączyć do pochodu na zasadzie warunków rewolucyjnych. Mamy...
Przepustkę dostali.
Po prostu pozwolił im pójść.
Tak, pójść, tak.
Pozwolił dołączyć. W związku z tym nieprawdą jest, że to był pochód niemiecki, który szedł przez miasto i demonstrował przeciwko Polakom. To był tłum wymieszany, w którym byli oczywiście też żołnierze szóstego Pułku Grenadierów.
Żołnierze, tak.
Ale na tym się nie skończyło, bo powstanie wybuchło, rozpoczęły się walki w mieście. No i oczywiście jednym z punktów honoru było zdobycie koszaru, koszar szóstaków na y, Jeżycach.
Tak.
Yy, Toczyły się te walki następnego dnia, dwudziestego ósmego grudnia tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Oddziały Służby Straży i Bezpieczeństwa próbowały zdobyć koszary. Niemcy się nie dali.
Nie dali, nie.
Nie skapitulowali, obronili koszary. Nawet kilku naszych wzięli do niewoli. Ostatecznie szóstacy z Poznania wyszli na mocy porozumienia, które zostało zawarte z dowództwem pułku. I w noc Sylwestra tysiąc dziewięćset osiemnastego roku wymarsz-, wymaszerowali w stronę dzisiejszej stacji Poznań-Wola. Tam się załadowali, wyjechali w stronę Szczecina, ale na front wielkopolski jeszcze wrócili.
Jeszcze wrócili. Troszeczkę już ruszyłeś temat powstania wielkopolskiego, do którego jeszcze wrócimy, jak przyjdzie na to czas.
Właśnie.